Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Powtarzająca się trochę może historia, ale to jest okres, kiedy wszyscy lokalsi snobują na kolację, lunche w okolicach jeziora Yancheng, znanego z fantastycznych, legendarnych krabów. Ja zwyczajowo oczywiście zajaram się bakłażanem, jak i również xiancai, to są takie warzywka w postaci koniczynki, które rosną. Tym, tym razem zamówiłem sobie w innej formie. Jest to robione na sosie rybnym, także wszystko ma podteksty rybne, plus ma dużo słonych smaków. Nie bardzo słonych, po prostu słonych smaków. Aura dzisiaj nam dopisuje. Dlaczego wklejam ten materiał? Gdyż tutaj będzie prezentowany z niesamowitą finezją, jak i również z pięknymi dłońmi i palcami, jak się otwiera i zajada kraby z jeziora Yancheng. Ostatnim razem z Denisem trochę je zmordowaliśmy łapami naszymi grubymi, tłustymi paluchami. Tutaj zobaczycie w wykonaniu lokalsa we wspaniałych rękach, jak się te kraby otwiera i, i zajada. Dodam, że kraby te w tym roku, pierwszą część miesiąca się jada <clears throat> odmianę męską, drugą żeńską. Ja zwykle zaczynam od zupy z kurczaka, tym razem z skóra. Skóra z koguta. O, z koguta. Byłem troszeczkę przeziębiony, bo gdzieś mnie zawiało air condition. Tym razem, poprzednim razem jadłem skóry, teraz z koguta. Troszeczkę tłustszy, cięższy jest ten rosół. Smaczniejszy, bardziej przypomina polski. One gotu-, gotuje się tutaj te rosoły bardzo długo, kilka godzin, aż mięso odpada z kości. Stąd e, zapewne wartości lecznicze, jak i wspomagające system odpornościowy, no i na pewno e, odżywcze. Dodam, że lokalsi nie jedzą mięsa, jedynie wypijają zupę. Tu się zupę pije, nie je, także zupę się pije, wypija się ją w takich małych filiżaneczkach lub miseczkach. No, aura jest, zaczyna się robić chłodno, dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, spadła wilgotność, także wyraźnie czuć. Wielu z Was skomentuje, o jakie to zimno, to nie jest zimno. No tak, macie rację, ale ja już tutaj jestem zaaklimatyzowany, także skala temperatury inaczej się przekłada dla bywalca takiego jak ja, w cudzysłowie, a inaczej się przekłada dla kogoś, kto bezpośrednio przyjechał z Europy. Kolega inżynier przyjechał z Anglii, udało mu się przyjechać, robi jakiś tam audyt, mówi, że u nas jest wciąż wściekle gorąco. No tak jak dla Anglika, ja podejrzewam, że pogoda jest wściekle gorąca. Zwróćcie uwagę, jaki złoty ten rosół. Piękny, śliczny.
Smak no jest trudny do opisania, to jest kwintesencja rosołu na kościach kurzych plus, no to jest świeżo, e, e, znaczy świeży, to oczywiście, że świeży, ale to jest wolno latający, wolno biegający ptak. Także tam mają taką bardzo fajną farmę i one sobie tam biegają, rzucają im odpady z tych krabów. Ciekawe właśnie, że te kuraki się zajadają krabami i odpadami z, z rybaków, stąd lekko smak jest taki jak gdyby podszyty seafood, ale to nie, to nie jest tak, że to jest zupa, zupa rybna, po prostu inny smak. Oczywiście tradycyjnie no to musi być czarnołapa kura, bo one mają podobno niesamowite własności. Nie tylko działają na potencję i libido u obydwu płci, jak i również pomagają zarabiać więcej pieniędzy, dbają o zdrowie te na, napary z zup. Picie ich przez całą zimę i jesień pozwala nam utrzymać organizm w fantastycznej, w fantastycznym stanie, w fantastycznej kondycji. Stąd też na pewno tej jesieni, zimy nie jeden raz zobaczycie zupę z kuraka, rosół z kuraka czy z koguta. Kury są tutaj w, w bardzo wysokiej cenie z tego tytułu, że, że niosą jajka, więc to są nioski, także kur się tak bardzo nie morduje do rosołów jak koguty. Aura, jak mówiłem, jest fantastyczna. Zresztą na zakończenie filmu zrobiłem kapitalne zdjęcie, ujęcie zachodu słońca na jeziorze. Ta zielenina, którą widzicie, ona jest taka specyficzna, ona wypuszcza takie czerwone, czerwony sok z tego. Mówi się, że szczególnie jest zalecana dla kobietów po, w tym okresie specjalnym, kiedy potrzebują nadrobić utraty płynów, jak i również siłę wewnętrzną. A znowu dla mężczyzn działa w odwrotną stronę, powoduje ukrwienie serca. No na pewno dużo ma beta-karotenu i tych wszystkich zielonych cudów wianków, które dietetycy ulebia, u, uwielbiają nam wmuszać. Fantastyczną sprawą jest, dodam, że te kraby, które tutaj oglądacie i, i które tutaj widzicie, to jest kilkasetna, jeśli nie kilka tysięcy lat tradycja. Widzicie, jak ślicznie są otwierane, jak kapitalnie są rozkładane te kraby w delikatnych rękach, ustawiane są. One są robione na parze przez około piętnaście minut. Nie można ich dłużej robić, gdyż za bardzo się zetnie wnętrze tego kraba i to mięsko, no i w tym momencie padnie. Zwróćcie uwagę, lewa ręka operatorki kraba ma obręcz, obrączkę, nie obrączkę, na nadgarstku bransoletkę z jaspisu, która jest uważana za, w tradycji chińskiej za tak jak gdyby wsparcie, czy tak jak gdyby powiedzmy ochronę właściciela, nosiciela tej, tej, tego, tego, tego kamienia. Jeśli to się rozbije, to jest zły znak, trzeba natychmiast kupić nową, a starą trzeba zakopać i tak dalej, i tak dalej. Ciekawostką właśnie dodatkową jest, że kraby są sprzedawane teraz, to są samce, są bardzo duże i one tutaj właśnie są odławiane w tym okresie, gdyż one troszeczkę wcześniej zaczynają dorastać, bo to jest nowy narybek z nowych larw, rokrocznie zarybiają, zalarwiają. Z tego tytułu, że jest to miejsce turystyczne, że jest to miejsce bardzo ważne dla ekonomii, stąd dbają tutaj włodarze lokalni, żeby ta ekonomia się kręciła. Specjalistyczne podejście do tych krabów to jest cała tradycja związana z kulturą chińską. Podczas operowania tymi krabami używa się specjalnych narzędzi. No tutaj akurat nie ma tych narzędzi, no bo to nie jest tradycyjna ani droga restauracja, ale jest specjalny, jak widzicie, sposób otwierania kraba, odrywania e, części kraba. One są bardzo gorące, tak widzicie, że ona się parzy. Dodam, że to jest jedna z dziedziczek. E, Tutaj się parzy i e, otwierając zajmuje troszeczkę czasu. E, Otwieranie kraba, kraby się dzielą na cztery lub pięć różnych części, także te potężne szczypce z przodu, te mniejsze szczypce po bokach, odwłok oraz przełamanie go na pół i usunięcie tych części, które są odpowiedzialne, coś takiego jak płuca, bo one są niejadalne, nie powinno się ich jeść. Kraby mają zabarwienie yin-yang w, w tradycji chińskiej mają zimne, więc do tego trzeba pić czerwoną herbatę albo gorące czerwone wino. Z tego tytułu, że alkohole nie są popularne, poza tym ja nie piję, ona też prowadziła. Także dodam, że no nie za, wymienialiśmy tą temperaturę, zimną zawartość tego kraba wymienialiśmy, albo inaczej balansowaliśmy czerwoną herbatą tutaj z okolic. W następnych paru odcinkach Wam pokażę, bo jadę odwiedzać fabrykę, która zajmuje się recyklingiem starych silników. Także to są okolice Yixing, gdzie produkuje się na um, czajniki, produkuje się porcelanę czerwoną, czerwoną, której na pewno o niej nie słyszeliście. Będzie coś ciekawego do zobaczenia. Um, fantastyczna aura, fantastyczne smaki tych e, owoców tego jeziora. To jest coś nieporównywalnego. Bardzo w ogóle romantyczne miejsce. Na końcu zobaczycie to ujęcie. Człowiek się czuje tak, jakby był przerzucony w czasie o kilka wieków wstecz. Szczególnie, że aura, jak i również towarzystwo, jak i również same egzotyczne potrawy powodują, że aż się chce się to jeść i żyć. No, ja jestem troszeczkę takim lekkim romantykiem, więc próbuję sobie wyobrazić siebie w podobnych sytuacji. Kilka wieków wstecz, to na pewno fantastycznie było żyć właśnie w tamtych czasach. Kraby są zdrowe, kraby uważają tutaj je za nie tyle posiłek, co nawet za lekarstwo, także polecają na każdym kroku jedzenie krabów, a no jak mówiłem wcześniej, są one bardzo ważne tutaj w tej, w tej tradycji. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam wszystkich rodaków na świecie, wszechświecie. Tyle na tyle. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Dziękuję.